Cześć wszystkim, tu Stefan Paweł dziewięć, jeden Łukasz.
S Q dziewięć I V D.
Na początku łosia, pozwiedzamy, popatrzymy. O, widzę, że antena taka jak moja. Aż dziwne, że się jeszcze nie połamała. E, zobaczymy co i jak, co tutaj się dzieje. E, przyznam szczerze, że to jest moje pierwsze takie wyjście. Łukasza powiem, że to stary wyjadacz na K F-ie. Też pierwsze wyjście. Także idziemy, patrzymy, zobaczymy co jak zdamy. Małą relację. Ruszamy. Hexbeam, piękna antena.
Interfejsy do tego, do osiemset siedemnaście.
No.
A może interfejs?
Mam, ja mam...
Wziął to jeden na U K F.
Ja mam do osiem pięć siedem, ale taki sam to jest.
Z, no, ale... Widzisz, panie? Popatrz, tutaj antena K F.
No, jak to Łukasz stwierdził, piękna mobilowa antena.
A, wiem, wiem. No i o, z, inaczej, inaczej, bo tutaj nie, nie ma, że są jakieś krzaki czy coś, tylko tam jest otwarte, no.
Super maszty. Marzy mi się taki maszt, ale na razie, na razie trzeba sobie odpuścić.
Super, super, fajnie.
No, ale wiesz, to chyba jest, wszystko powinno być docięte, że składać ma chodzić. No, małe marzenie.
Nie zatrybiłem.
O. Jotka na dwa metry. Mm, konkretny magnetyk. Niestety nie mam osłony na mikrofon, żeby nie było wiatru. Ale chodzimy, oglądamy masę ludzi. Wszyscy po pandemii chyba wygłodnieli. Wypuszczeni są takich imprez. My też. I już planujemy nasze działania terenowe. Co stanowisko, to maszt.
Kurde. Spóźniłeś się, panie, spóźniłeś się.
Opuścili czy złamało? A może się zwinęła?
Puścili.
No, mieliśmy taką sytuację. U góry Max D X Wire, a Spider Wire. I tu była wędka. E, chyba ta znana chińska. E, no i była ogromna różnica na wietrze. E, Spider się giął niewiele, a wędka po prostu wyginała się jak nie wiem co. I chyba w tym momencie się złożyła. Tu mamy taką ciekawostkę. Nie wiem, czy mi się to uda uwidocznić. Patrzcie się na wędkę. Klasyczna wędka. Niewielki wiatr i naprawdę się gnie. A tam obok nie ta flaga, tylko kolejna, kolejny maszt, to jest maszt firmy Spiderbeam i który przy takim wietrze samym naprawdę gnie się niewiele. Miałem okazję zmacać jeden i drugi i naprawdę rewelacyjne. Wędka kiepska, a ten Spiderbeam naprawdę wydaje się solidny. Tylko żeby to wszystko było trochę tańsze. To jest sport, który mnie interesuje, ale u nas jest już martwy, znaczy w moim regionie.
Полностью, полностью убрать антенны и все. Поэтому за два часа мы собрали все антенны и на корабле.